Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na ten tydzień udało Wam się wybrać bardzo fajne i szybkie tematy do omówienia. Przepraszam Was, ale tylko takie aktualnie mogę zrobić ze względu na ważny wyjazd. W każdym razie, tyle o mnie. Przejdźmy do dzisiejszego tematu, czyli źródła magii powietrza. Omówiliśmy już źródło magii wody, ognia oraz ziemi i zostało właśnie powietrze. Skąd magowie czerpią moc tkania? W jakich warunkach stają się silniejsi? Tego dowiecie się za chwilę, więc zapaszcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Jako że źródła magii ognia, jak i magii wody są doskonale widoczne i wiadome, to te magii powietrza i ziemi są mniej widoczne <laughs> lub też nieznaczne. Z natury woda i ogień są żywiołami płynnymi, przeciwnymi sobie, ale tak samo jest z ziemią oraz powietrzem. Ale tutaj ziemia jest stała, bez ruchu, cierpliwa, a powietrze szybkie, zwinne i dynamiczne. Dlatego też Aang miał takie problemy z opanowaniem niezrozumiałej dla siebie w założeniach magii ziemi. Ostatnio w odcinku o źródle magii ziemi stwierdziliśmy, że to duchowe połączenie maga z podłożem dookoła niego dodaje mu więcej mocy. Nie musi mieć z nim kontaktu, aby tkać, ale im ma go więcej, tym może po prostu podnosić większe połacie ziemi. Czy tak samo jest w przypadku magii powietrza? Zaraz za to się zabierzemy, jednak również w tym wypadku weźmy się za domniemane fizyczne przedstawienie tkania powietrza. I tu zaznaczę, że dużą część materiałów wziąłem z tej strony, którą widzicie, gdzie autor doskonale objaśnił, jak może działać magia powietrza. Link do tej strony znajdziesz w opisie materiału i ostrzegam, że trzeba doskonale znać język angielski. No więc nasza bieżąca hipoteza w tej serii była taka, że magowie kontrolują swoje żywioły za pomocą elektromagnetyzmu. W przypadku tkania powietrza oznacza to wykorzystanie efektu zwanego wiatrem elektrycznym, zwanym również wiatrem jonowym. Wiatr elektryczny ma miejsce, gdy obiekt o silnym polu elektrycznym odpycha naładowane cząsteczki z otaczającego go powietrza. Te naładowane cząsteczki zderzają się następnie z obojętnymi cząstkami i wyrywają ich elektrony. Rozpoczyna to reakcję łańcuchową zwaną wyładowaniem koronowym, zwaną również lawiną elektronową, gdzie atomy są rozbijane na elektrony i jony dodatnie, które zderzają się i jonizują więcej cząsteczek. Pojawia się wiatr elektryczny, ponieważ nawet atomy, które nie są zjonizowane, mogą nadal być ciągnięte po uderzeniu przez naładowane cząsteczki.
Kontrolując ruch wystarczającej ilości wstępnie naładowanych cząsteczek, magowie powietrza mogą kontrolować kierunek wiatrów elektrycznych i tworzyć złożone wzory w przepływie powietrza. To kładzie podwaliny pod wszystkie moce, które widzimy i które pojawiły się w legendzie Aanga i Korry. Elektryczny wiatr może również być wyjaśnieniem, dlaczego powietrze tkane przez nomada jest widoczne. Możesz pomyśleć, że to tylko detal dołączony do animacji, aby widzowie mogli zobaczyć, jak mag tka wiatr. Ale wiele razy postacie w serialu wydają się widzieć nadchodzące ataki od maga powietrza. Jednym z możliwych powodów, dla których powietrze jest widoczne, jest wspomniane wcześniej wyładowanie koronowe. Wyładowanie koronowe jest widoczne gołym okiem, ponieważ rozkłada pewną ilość powietrza na plazmę, która emituje światło. Innym wyjaśnieniem jest to, że tkane powietrze ma wyższe ciśnienie niż otaczające powietrze z powodu sił przykładanych przez maga. No dobra, no więc w tym wypadku, tak jak magowie Ziemi używają swojego chi do kontroli elektromagnetyzmu w Ziemi, tak magowie powietrza używają go do kontroli powietrza naokoło ich. No ale skąd tkacze powietrza czerpią swoją moc? Kiedy stają się silniejsi? Otóż teorii jest kilka. Pierwsza z nich mówi o wysokości, że im wyżej jest mag, tym większą ma moc. Jednak nie jest to bezpośrednia przyczyna, a raczej mag będący wyżej ma kontakt z większą ilością naturalnych prądów powietrza. I tak, to najpewniej one dodają więcej sił magom powietrza, którzy wykorzystują naturalne prądy, a te czynią ich podmuchy wiatrów kilkukrotnie silniejszym. Logiczne, nie? Kolejnym źródłem dającym większą moc jest pogoda, ale tu także idealnie pasują wspomniane wcześniej prądy powietrza, które właśnie tworzą się częściej i są silniejsze podczas burz czy wichur. No to pozostaje jeszcze jedna kwestia. Czy od samego maga powietrza zależy to, jak jest silny? Oczywiście! I tutaj mamy nawet podany doskonały, potwierdzony kanonicznie przykład. Chodzi o Jesę. Dla niewtajemniczonych jest to nomadka powietrza, która opuściła swój lud, aby wstąpić na kryminalną drogę. Jest też bardziej znana raczej z tego, iż jest to matka Avatar Kyoshi. To od niej Kyoshi odziedziczyła niejako technikę tkania wiatru przy pomocy metalowych wachlarzy. I tu ciekawostka. Jesa używała ich tylko dlatego, że nowa droga obrana przez nią w życiu, bardziej skupiająca się na materialnej jego stronie, kolidowała z jej wewnętrzną, bardzo uduchowioną magią powietrza. Oznaczało to, że potrzebowała dodatkowych narzędzi, aby wzmocnić osłabioną przez to magię powietrza. No więc Jesa wydaje się być doskonałym przykładem teorii, że im nomad powietrza jest bardziej uduchowiony, bliższy z naturą, łagodniejszy i pogodzony sam ze sobą, jego moc tkania będzie tym samym wiele razy silniejsza.
To dlatego też najwięksi mistrzowie w narodzie powietrza niemal non-stop medytowali, łączyli z naturą, starali się wyczuwać najmniejsze prądy powietrza naokoło siebie, aby móc w razie potrzeby użyć ich do obrony lub ucieczki. Bo to na tym głównie opierała się magia powietrza, której dopiero spaczenie spowodowało wynalezienie technik zabójczych, stosowanych m.in. przez Zahira. Podsumowując, magowie powietrza nie bez przyczyny żyli w wysokich świątyniach, bo te były bliżej silnych prądów powietrznych dodających im mocy oraz nadawały więcej mistycyzmu w ich całe uduchowione życie w zgodzie z naturą. No i to by było na tyle. Czy zgadzacie się z filmem? A może macie inną teorię, skąd magowie powietrza czerpią siłę? Czekam na was w komentarzach. Zapraszam do udziału w ankietach na mojej zakładce społeczności. To tam wybieracie tematy do kronik. Link w opisie. Jak oglądasz często moje materiały, a nie zasubowałeś kanału, to proszę, zrób to. Pomaga mi to niezwykle mocno. Dzięki! Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Według listu gończego za Aangiem widoczny w jednym z odcinków, chińskie słowo oznaczające tkanie powietrza jest takie, co bezpośrednio można przetłumaczyć na boska sztuka zatrzymywania powietrza.